Pani Marszałek, Wysoka Izbo, to była dobra debata, bo ona udowodniła, że mamy do czynienia z najgorszym ministrem edukacji w historii III Rzeczypospolitej Polskiej, w najsłabszym rządzie w historii III Rzeczypospolitej Polskiej. Z czego to wynika? Proszę Państwa, mieliśmy tu do czynienia z serią kłamstw i manipulacji. Kilka z nich rozszyfrujmy. O tym mówiła wielokrotnie również pani minister Lubnauer. Otóż to, że nauczyciele początkujący mają wynagrodzenie zbliżone do minimalnego wynagrodzenia, wynika z faktu, że to myśmy podnieśli minimalne wynagrodzenie z biedy nieprawdopodobnej. 1750 zł dawaliście ludziom na minimalnym wynagrodzeniu, a nauczyciele wchodzący do zawodu zarabiali 1900 zł na rękę. 1900 zł na rękę. To myśmy podnieśli wynagrodzenie minimalne dla wszystkich, dla wszystkich, pani poseł, z 1750 zł do grubo ponad 4000 zł, a tym samym wynagrodzenie minimalne dla nauczycieli początkujących wchodzących do zawodu wzrosło o 100%. 100%! I to jest prawda o wynagrodzeniach, a nie manipulacja, którą państwo urządzacie. Państwo podnieśliście wynagrodzenie raz o 30%, z czego 20% z tych 30% było zarezerwowane przez nas, pani minister, i to było przygotowane. Proszę tutaj nie kłamać i tym się chwalicie. Ale już tegoroczne podniesienie wynagrodzeń jest po prostu dramatyczne i dlatego nauczyciele dzisiaj mówią wprost, to jest zmarnowany rok, zmarnowane szanse. To jest jedna z manipulacji. Druga. To jest oczywiste, pani minister, że ja powołałem komisje eksperckie do tego, żeby zaczęły odchudzać podstawę programową tylko w jednym celu. Chodziło o to, żeby zmniejszyć liczbę godzin w tygodniowej siatce godzin tak, ażeby w klasach najstarszych, siódma, ósma klasa podstawówki i w klasach szkół średnich zmniejszyć obciążenia, ale nie kosztem polskości, nie kosztem programu nauczania patriotycznego. Trzeba zmniejszyć liczbę godzin po to, żeby ci uczniowie rzeczywiście mogli uprawiać sport, mogli rozwijać swoje zainteresowania, chodzić na rozmaite dodatkowe zajęcia. Ale tego pani nie zrobiła. Zamiast tego pani wyrzuciła ze szkoły polskość, wychowanie patriotyczne, o czym wielokrotnie tutaj pani wielokrotnie mówiliśmy. Inwestycje w oświacie. Na miły Bóg. No niech pani już więcej nie straszy, bo to jest naprawdę śmieszne wręcz. No, dwa postępowania w prokuratorze. Ja mam z 10 albo 15. Z 10 albo 15 postępowań. Tylko co z tego wynika? Wynika z tego fakt na przykład następujący. Fundacja pod Damaszkiem, którą pani szkaluje i która odpowiada mniej więcej raz na 2 tygodnie na absurdalne pisma CBA, ABW i wszystkich innych służb, prowadzi świetne korepetycje dla dzieci z domu samotnej matki, dla dzieci najuboższych w centrum Lublina za własne pieniądze. To jest dla pani coś, co psuje edukację? Czy to jest właśnie inwestycja w oświatę? Takie są te inwestycje. Mówi pani, że oceny ekspertów były negatywne. Tak niekiedy były. Na przykład była negatywna ocena ekspertów na zakup samochodu nowego, który dowozi od 2 lat dzieci niepełnosprawne do szkoły specjalnej w Warcie. Nie kupiłaby pani tego samochodu, a ja kupiłem ten samochód po to, żeby dzieci do szkoły specjalnej jeździły w godnych warunkach, bo o to chodziło. Ile pani przeznaczyła pieniędzy na nowe szkoły specjalne? Ile? Niech pani powie ile. Ile pani przeznaczyła pieniędzy na nowe sale gimnastyczne? Niech pani powie, ile mają dzisiaj samorządowcy, którzy prowadzą szkoły, na inwestycje w szkoły? Zero. Okrągłe zero. Ostatnie inwestycje właśnie kończą z Polskiego Ładu. I obraz tego wszystkiego jest następujący. Niedawno, 3 miesiące temu, otwieraliśmy nowiusieńką salę gimnastyczną w niewielkiej szkole w Łuszczowie, w gminie Wólka pod Lublinem. Sala gimnastyczna w tej tylko jednej gminie kosztowała 10 milionów złotych. Te 10 milionów złotych gmina pozyskała z naszych inwestycji w oświacie. Przyjechał nazajutrz do województwa lubelskiego pan poseł, pan minister Nitras i przywiózł pieniądze na rozwój infrastruktury sportowej w szkołach. Na całe województwo. Wiecie ile? 10 milionów. Przecież to jest wstyd. To jest niebywała hańba. Okradliście samorządy, nie inwestujecie w oświatę, szkalujecie dobre imię tych, którzy zbudowali szkoły specjalne, sale gimnastyczne, rozbudowali szkoły, zmodernizowali szkoły, wyposażyli w najnowocześniejszy sprzęt w Europie. Wy tego nie robicie, wy to likwidujecie, dlatego pani minister, również z powodów tych, o których wiemy, politycznych, pewnie to są pani ostatnie dni w ministerstwie i Bogu niech będą dzięki.
Dziękuję panu posłowi i proszę o udzielenie odpowiedzi minister edukacji panią Barbarę Nowacką.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, a podobno nie wolno brać imienia Pana Boga nadaremno, panie Przemysławie Czarnek. Katolik, proszę, i przykazanie złamał już wchodząc na mównicę. Chciałabym kilka rzeczy wyjaśnić, na przykład dotyczące nazwy ministerstwa. Pan minister Przemysław Czarnek zarzucił, że jestem ministrem edukacji w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Pan Przemysław Czarnek był ministrem edukacji w Ministerstwie Edukacji i Nauki. Gdzie to słowo narodowe? Nie było. Teraz jest Ministerstwo Edukacji Narodowej, bo dla nas krzewienie polskości i duma z Polski. Bez względu na to, z której części kraju, z jakimi korzeniami przychodzą ludzie, jest istotna. Jest pełne poszanowanie dla tradycji, dla regionalizmów i dla historii. Tej małych ojczyzn i tej wielkich. Pan minister Czarnek i państwo powtarzacie te nieprawdy dotyczące świadectw. Po pierwsze, świadectwa maturalne wydają OKE, a nie szkoły drukują.
Więc nie ma tam problemu. Problem pojawił się w kilkunastu szkołach, które samowolnie zmieniły stopkę i napisały tam Ministerstwo Edukacji Narodowej. Ministerstwo Edukacji Narodowej jest od 2023 roku, w latach od 2021 do 2023 było to Ministerstwo Edukacji i Nauki. W tym czasie, w roku 2001 i 2022 świadectwa wychodziły z czym? Ze starą nazwą Ministerstwa Edukacji Narodowej. Tak było. I pan Przemysław Czarnek po prostu tego nie wie. Może pani Marzena Machałek, to wie pani, przynajmniej się na tym znała. Wydawaliście też z inną stopką, a teraz robicie wielki chaos, że w kilkunastu szkołach zmieniono druki. Tak, te szkoły to wymienią, natomiast my żeśmy zwrócili się z prośbą do szkół ponadpodstawowych, by respektowały te błędnie wydane przez szkoły świadectwa tak, żeby dzieci miały zapewniony spokój. I rodzice też. Korepetycje. No, wyszedł tu poseł PiS, pomylił zajęcia dodatkowe z korepetycjami. Ja wam tylko jedną liczbę przytoczę. W tym roku jest 29% rodziców mówi, że opłaca korepetycje. Tak, to dużo. Ale wiecie, kiedy było najwięcej korepetycji? Po reformie pani minister Zalewskiej. 32% korzystało z korepetycji, bo taki był chaos. Dlaczego zmieniamy polską oświatę w różnych aspektach i wzmacniamy szkołę i nauczycieli? Między innymi dlatego, żeby wyrównać szanse. Bo szkoła to miejsce, gdzie wyrównuje się szanse edukacyjne również dzieci mniej zamożnych. Między innymi prace domowe obciążały bardzo, ponieważ program był przeładowany i trzeba było, przynajmniej część rodziców podejmowała decyzję, że dzieci będą korzystały z korepetytorów. I my robimy ewaluację tego programu i tej zmiany i jeżeli okaże się ona wpływającą negatywnie na efekt edukacyjny, też ją będziemy rozważać. Bo w przeciwieństwie do was staramy się jak najlepiej i dobrze nam to wychodzi, słuchać ludzi, konsultować zmiany i je wdrażać po konsultacjach. Usłyszałam tutaj od jednej z pań posłanek, że rozporządzenia nie były konsultowane, również te dotyczące religii. No bzdura. My wszystko konsultujemy. Konsultujemy projekty ustaw i projekty rozporządzeń i zawsze można wziąć w nich udział i nikt nie jest ignorowany w tej dyskusji. Natomiast to ministerstwo prowadzi politykę oświatową państwa. Państwo krzyczycie, że to nie minister stanowi prawo, rozporządzenia to domena ministra i one stanowią prawo w tym obszarze, w którym potrzebne są rozporządzenia. Ale zrobiliśmy bardzo dużo i tu bardzo chciałabym podziękować wszystkim zaangażowanym i posłom, posłankom, również tym z Komisji Edukacji, tu ukłon w stronę pani minister Krystyny Szumilas, i związkom zawodowym, i samorządom, z którymi współpracujemy, i stronie społecznej, i rodzicom, i też uczniom za wasz wielki wkład w różne zmiany, które ministerstwo wdraża i wprowadza. Od 1 września 2025 edukacja obywatelska, czyli prawdziwy patriotyzm, Taki, który uczy sprawczości, który uczy doświadczania, który uczy, jak funkcjonować w społeczeństwie, który uczy historii, ale uczy też przenoszenia wiedzy historycznej, tradycji regionalnych na współczesny świat. Edukacja zdrowotna. Niech wstanie ten, kto nie chce, żeby dzieci miały lepszy ruch, miały pojęcie o tym, jak wygląda dieta, jak wygląda profilaktyka i jak trzeba zapobiegać złym zjawiskom. Uzależnieniom od alkoholu, od nikotyny, od narkotyków czy od pornografii. Jak zapobiegać cyberprzestępstwom. Tak, to są ważne rzeczy. Nikt nie wstał, wszyscy wiedzą, że to jest dobra propozycja, ale tak, w wyniku głosu, w szczególności nauczycieli, żeby nie wprowadzać edukacji tej jako obowiązkową, bo widzieli falę hejtu, która już szła w ich stronę, zdecydowałam, że będzie to przedmiot nieobowiązkowy. Natomiast jest to przedmiot po prostu niezmiernie potrzebny i każdy, komu na sercu jest zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży, wie, jak bardzo ten przedmiot jest potrzebny. Pan poseł Tomaszewski pytał o przeciwdziałanie otyłości. Nowa podstawa programowa z WF-u od 1 września, połączenie z edukacją zdrowotną, ale też w wielu innych aspektach, chociażby w przyrodzie, która wraz z reformą 26 roku będzie, jak najwięcej nacisku na to, żeby dzieci po pierwsze zdrowo się odżywiały, zdrowo ruszały i widziały, jaki wpływ ma ruch na ich zdrowie. Bardzo ważne pytania dotyczące zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży i wsparcia. Tu jest olbrzymi obszar dla nas też do pracy. Dlatego też decydujemy się często na czasowe rozwiązania, takie jak zgoda na to, żeby również w szkołach niepublicznych nawet na te 9 godzin na umowę cywilnoprawną mógł przyjść psycholog, bo bez względu na to, czy rodzic wybiera szkołę publiczną czy niepubliczną, to wsparcie po prostu dla dziecka powinno być skierowane. Pani posłanka z Razem pytała o superwizję. Pytała o superwizję. Jest to jedna rzecz, nad którą pracujemy, która w nowej reformie będzie wzmocniona zdecydowanie, bo też nauczyciele nam zgłaszają te postulaty, że superwizja jest niezbędna. Natomiast też wzmacniamy mentoring, szczególnie dla nauczycieli wchodzących do zawodu, co zresztą w karcie nauczyciela przed chwilą żeśmy przyjęli. Do konsultacji trafiła ustawa o Rzeczniku Praw Uczniowskich. Bardzo zachęcam wszystkich do wzięcia udziału, ponieważ określa ona prawa i obowiązki ucznia. Ma też wesprzeć nauczycieli, by chociażby mogli egzekwować kwestie obecności. Do konsultacji trafi ustawa o małych szkołach, wspierająca lokalne społeczności, nie pozostawiająca problemów demograficznych w kompletnej niszy, tylko ratująca te szkoły, bardzo ważne dla społeczności lokalnych, ale dająca też szansę, żeby w szkole mógł działać klub seniora. Zresztą z Ministerstwem Cyfryzacji, z Ministerstwem Polityki Senioralnej przeprowadziliśmy pilotaż, będzie ponowiony na szkołę międzypokoleniową i widzimy bardzo pozytywny efekt, dużą synergię tego, jak młodzież współpracuje z osobami starszymi, jak odbudowywane są więzi bardzo często potrzebne. Ale najważniejsza rzecz dla ministerstwa to reforma Kompas Jutra, reforma, która wejdzie do szkół od roku 2026.
Ta reforma jest reformą kompleksową. Wczoraj przedstawiliśmy tylko wstęp dotyczący podstaw programowych i tego, w jaki sposób będzie kształtowana edukacja, ale kolejnymi wielkimi działami jest kwestia nauczycieli, ich wynagrodzeń, czasu pracy, rozliczania czasu pracy, awansu zawodowego, ale także zdobywania kwalifikacji i wspierania tych kwalifikacji. Kolejnym wielkim wyzwaniem będą wyzwania infrastrukturalne, dlatego samorządy dostały więcej pieniędzy. O 55% wzrosły nakłady na oświatę. Bo też mamy świadomość, że żeby szkoła dobrze funkcjonowała, samorządy muszą zacząć ją uważać za inwestycję, nie za koszt. A żeby tak się działo, musieliśmy im zapewnić bezpiecznik finansowy. Nauczyciele zaczęli zarabiać lepiej. I będą zarabiać lepiej. To jest twarde zobowiązanie koalicji 15 października, by każdy nauczyciel i każda nauczycielka, wchodząc do pracy, wiedzieli, jakie czekają ich perspektywy i że są to perspektywy dobre. Bo tylko nauczyciel dobrze zarabiający i pracujący w dobrych warunkach będzie nauczycielem, który z pasją i efektywnie uczy. Reforma przede wszystkim wprowadza to, czego bardzo brakowało polskiej szkole przez ostatnie lata. Synergię, sprawczość, praktyczne umiejętności, kompetencje przyszłości. I podeszliśmy do sprawy bardzo poważnie. Najpierw pokazując, jaka może być sylwetka absolwenta. W wyniku szerokich konsultacji powstała sylwetka absolwenta, więc wiemy, do czego zmierzamy. To nie są działania ad hoc, to jest przemyślana strategia, by młodzież, która przystąpi do egzaminów ósmoklasisty i maturalnych w 1931 roku, czyli ci, którzy już będą szli cały czas nową podstawą programową, byli ludźmi, którzy wspaniale odnajdą się na rynku pracy, będą mieli kompetencje, które pozwolą im konkurować z całą Polską, Europą i światem, ale też będą ludźmi, którzy czują wspólnotę ze szkołą, którzy mają w szkole takie warunki, które dbają o ich zdrowie psychiczne, którzy mają szkołę, w której mają nauczycieli, którzy są dla nich czymś więcej niż nauczycielem, są dla nich wzorem, są dla nich przykładem i mam nadzieję, że ta polska szkoła realnie będzie najlepszą na świecie. Tylko my do tego, proszę państwa, nie potrzebujemy jazgotu politycznego. Potrzebujemy wytężonej pracy. Stąd zwracam się z wielką prośbą do wszystkich, dla których istotna jest edukacja podstawowa i ponadpodstawowa w różnych wymiarach, czy w liceach, czy technikach, czy w szkołach branżowych, o wspólną pracę na rzecz tego, byśmy nie musieli przepychać się politycznie, tylko żeby dzieciak, bez względu na to, na kogo głosują jego rodzice, kto jest wójtem czy starostą, albo jakie sam ma poglądy, czuł, że w szkole jest bezpieczny, czuł, że w szkole jest zadbany i że dostaje najlepszą wiedzę. I że wyjdzie jako dumna Polka i dumny Polak, dbając o to, by kolejne pokolenia rozwijały się lepiej. To jest nasz cel, to jest plan na reformę jutra, to jest plan na przyszłość. Zapraszam wszystkich chętnych do współpracy. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo posłom i posłankom.
Dziękuję pani minister. Wypowiedź ta kończy rozpatrywanie tego punktu porządku dziennego. Ogłaszam 3 minuty przerwy.